Cześć wszystkim!
Hejka!
Jako że mamy za niedługo, jutro dokładnie Wigilię, mamy dla Was pierogi, czyli,
Wigilię. Tak.
czyli tradycyjne, e, tradycyjny po, posiłek świąteczny.
Mm, pewnie zależy to od regionu, bo szczerze powiedziawszy u mnie w domu się jakoś nie je pierogów na święta.
Nie, u mnie też akurat nie tak
Wydaje mi się, że na Śląsku nie jest to jakoś...
przyjęło się niby, ale, ale nie jest tak.
No, więc mamy tutaj pierogi w najbardziej uniwersalnym smaku, czyli kapusta z grzybami.
<laughs> Jeden z moich ulubionych smaków.
Mój tak samo. No tak, ja lubię pierogi, lubię ze szpinakiem, yy, wszystkie byle nie mięsne, ale jednak klasyka kapusta i grzyby.
Ja na, ja na równo te z mięsnymi. Ale żeby nie było tak e, miło i przyjemnie i sympatycznie, jest to porównanie pierogów z różnych marek. Znaczy bardziej sklepowych i jeden, e, jedna marka taka dostępna w kilku różnych.
Mamy tutaj pierogi z Lidla, z kapustą i grzybami.
Ja mam Biedronkę. Na pewno. Czy nie?
Tak, tak, Biedronka.
Tak jest. <laughs> Nasze smaki, no tak.
Biedronkę. Carrefour, typowo z Carrefoura.
I mamy tutaj e, karcz, e, karczma bura, bukówka. Bukówka.
<laughs> Bukówka, tak.
<laughs> A ja już chciałem coś z burakiem.
E...
No mów.
Karczma Bukówka to firma dostępna w wielu sklepach. My kupiliśmy je również w Carrefourze, bo mieliśmy troszeczkę inny zamysł, jednak miałam problem kupić zwykłe pierogi z kapustą i grzybami. Gdzie wchodziłam, tam już nie było.
Chcieliśmy takie domowe też kupić.
No, takie lepione na świeżo, no ale trudno, więc postawiliśmy na te z tej firmy, bo stwierdziliśmy, dobra, i one są szerzej dostępne w sklepach.
I tak nie są to mrożone. Nie chcieliśmy na razie robić mrożonych. Może kiedyś. Jeżeli chcecie zobaczyć test mrożonych, dajcie znać w komentarzach. Mamy tutaj takie kilkudniowe. Bo one nie są jednodniowe, nie? One wszystkie mają po kilka dni.
E, kilkudniowe, na przykład, tak, kilka dni.
No. Także, także spoko.
No to co? Mm, może znaczy, zacznijmy od porównania składu, potem podgrzejemy i porównamy smaki. Także może zacznij ty od analizy.
Yy, analiza, mamy nasze smaki Biedronka. Mąka pszenna, kapusta kwaszona, właśnie kwaszona, czyli nie kiszona.
Mhm.
Yy, chyba lepsza kiszona moim zdaniem.
Grzyby leśne.
Tak, yy, cebula, pieczarki też są. Yy, grzyby leśne, tak jak mówiłaś.
Ogólnie skład jest spoko.
No tak, nie ma tu nic takiego. Substancja konserwująca.
No i w stu gramach sto czterdzieści sześć kalorii.
Nie ma nic. Tak jest.
Dalej mamy Lidla. One się nazywają... Mają jaką... A na obiad.
Pokaż. Pomysł na każdy dzień? Czy właśnie a na obiad?
Chyba to. Nie jestem pewna.
Jedno z dwóch. <laughs>
Jedno z dwóch i... Mm. A tutaj mamy kapustę kiszoną, pieczarki i grzyby leśne.
O!
Tak jest napisane. Zobaczmy. Tak. Jest faktycznie kapusta kiszona, są pieczarki, również grzyby leśne, także na bogato. Skład jest no okej. I sto sześćdziesiąt jeden kalorii na sto gram, czyli ciutkę więcej niż w biedronkowych. Teraz ty.
Uuu, a Carrefour już tutaj widzę. E, też jest kwaszona niestety. Pieczarki, a z leśnych tutaj mamy tylko maślak zwyczajny i tyle. Nie widzę tutaj więcej.
Mm. Poszli w pieczarki, bo są i zwykłe, i suszone.
No.
A kalorycznie na sto gram sto siedemdziesiąt dwie kalorie.
Ale mnie ubiegłaś.
Wybacz.
No dobrze, jedziesz.
Od razu mówię, trzy opakowania czterysta gram, to jest największe, bo ma aż pięćset. I w stu gramach sto pięćdziesiąt trzy kalorie, a skład... Wow, patrz jaki króciutki skład.
Kapusta kiszona, woda, pieczarki, cebula, olej, sól, pieprz, substancje konserwujące. To gdzie są... A tylko pieczarki?
<laughs> Właśnie, to jest to, pierogi z grzybami, a są pieczarki tylko.
O! Ojej, to spodziewałem się czegoś lepszego. To tutaj któryś miał... Jeżeli chodzi o grzyby, to chyba Biedronka miała najlepiej, nie?
E, Lidl tak samo. Ogólnie grzy-, grzyby w tych dwóch, spoko.
Tak, ale to są wypisane nawet. E, e, kozak, podgrzybek, maślak i borowik.
A w Lidlu mieliśmy koźlarz czerwony, podgrzybek brunatny, maślak zwyczajny, borowik szlachetny.
O, to tu lepiej, bo jeszcze jest kiszona kapusta. To już mi się bardziej podoba.
I tutaj jeszcze mamy grzyby leśne suszone w zmiennych proporcjach. Także są i świeże, i suszone.
O, nie, no to super. To jak dla mnie, jeżeli chodzi o skład, to już jest wygrany Lidl.
Ale tu pod względem farszu tak naprawdę, a pod względem takiej czystości składu to najlepsze jest to. Ale przejdźmy do próbowania, bo chcemy, żeby ten odcinek był w miarę sprawny i przyjemny, bo świąte, święta.
Tak. Lecimy. Każdy się śpieszy, żeby na jutro mieć już wszystko poszykowane.
I piszcie nam w komentarzach, jakie są wasze ulubione pierogi i...
I jak idą przygotowania na święta.
Dokładnie.
No i nasze pierogi są już ugotowane. Ja jestem głodny.
Zaczynamy od strony tej.
Tak, karczma Bukówka.
Bukówka. Na pierwszy rzut oka...
Poczekaj, dajmy sobie bliżej. Na pierwszy rzut oka tak. Jest sporo farszu.
Mhm.
Ciasto takie dosyć grube. Jedna rzecz, którą chcę zauważyć. Opakowania. Nie śmiej się.
Łukasz się doczepił do opakowań.
To jest ważne. Naprawdę. Teraz posłuchajcie.
Wszystkie opakowania miały ten taki z boku narożnika taki nieprzylepiony kawałek tej folii, że można było łatwo otworzyć. Tylko y, dwa opakowania się otworzyły, z czego tylko jedno poprawnie.
Tylko z Lidla poprawnie.
Tylko Lidl się poprawnie otworzył, y, karczma Bukówka się otworzyła tak, że najpierw się otworzyło, a potem się rozerwało i taki, takie coś się, jakby taki trójkąt się urwał, ale dostęp był.
<laughs> No.
Ale Carrefour i Biedronka to przy otwieraniu po prostu został ten uchwyt w ręce i tyle. Tu już jest minus. Ale co tutaj?
Dobra, próbujemy.
Jasne. To ja chcę tego rozkrojonego. Ty sobie bierz całego.
Ojejciu, i tak go muszę rozkroić. Pachnie ładnie, bo ja czuję tutaj.
Mhm. Ale nie czuć grzybów leśnych, tylko te pieczarki.
Mm, kapusta zdecydowanie dominuje. Mm, I wydaje mi się dosyć grube ciasto.
Tak, ale sporo farszu. W porównaniu z tutaj następcami to wiesz.
Mm. Powiem tak, są smaczne.
Ale dupy nie urywa.
No, takie bez szału, bo czuć głównie kapustę, przez to, że tam są pieczarki, to jednak mm, no pieczarki nie są tak bardzo intensywne. No i ciasto też dominuje, bo jest grube. Więc jeśli lubicie grube pierogi, tak, są smaczne, ale jeśli, mm, jeśli lubicie grube pierogi, jeśli nie lubicie grubego ciasta, to nie są pierogi dla Was, ale jeśli lubicie grube ciasto, to polecamy.
Jest. Ale dobra.
No i farszu jest spoko.
Carrefour ma bardzo cienkie ciasto.
Cienkie, no.
I poza tym aż takie...
Aż się rozpada.
Aż tak, rozwaliło się. Ale za to mało też farszu.
No czekaj.
Te pierożki są takie bardzo płaskie.
Tak, są. Płaskie i się rozwalają. Ale zobaczymy może akurat smak. Ojejciu.
Płone. W sensie tamte były wyrazi- bardziej wyraziste.
No faktycznie, te są takie...
Bez większego smaku.
Um, ani jakoś... Ani jakoś, żeby było czuć pieprz.
No.
E, ani inne przyprawy. Ta kapusta też taka bez szału.
Wypłukana.
Naprawdę, ten pieróg się rozwala tak.
Sorry, kapusta czuć, że jest kwaszona, a nie kiszona. Ale jest wypłukana.
Mhm.
Tak ledwo, ledwo wyczuwalne.
Takie przeciętne bym powiedziała.
No to jak na razie najgorsze.
Mhm.
Potem mamy co? Biedronkę.
Biedronka. Ten pierożek ładnie wygląda.
Biedronka. Tak, jest dość gruby. Ciasto takie średnie.
<laughs> Ale ładnie pachnie.
Nie jest, nie jest grube ani, ani ten.
Bardzo ładnie pachnie.
No, ale pachnie grzybami leśnymi.
To już jest inny smak pieroga. Ta kapusta jest wyczuwalna.
Ale ona też nie jest kiszona.
No, nie jest kiszona, ale jest bardzo dobrze wyczuwalna, jest smaczna.
Mhm.
Tamta była płona.
Doprawiona, no.
Mhm.
Ale te mi chyba na razie najbardziej smakują. Mimo wszystko.
Smaczne. Ciasto troszkę cieńsze niż w karczmie. E, środek smaczny. Mniej ostry właśnie niż w karczmie, ale dla mnie por...
No. Ale wyraziste jest doprawione.
Mhm. A grzyby tak... Tu było coś czuć.
Leśne. Były czuć.
Tak.
Było czuć, no. I ostatnie mamy co? Mamy tego Lidla.
Mamy Lidla. Ten pierożek też ładnie wygląda.
Ten, ten rant jest taki...
Dużo go.
No.
Bardzo dużo, pewnie zaraz zobaczycie.
I w farszu też tak nie ma zbyt, zbyt bogato.
Powiem tak. Ciasto dominuje faktycznie, bo jest bardzo dużo tego brzegu.
Farsz dobry, ostrawy.
Ale farsz jest smaczny. Jak dla mnie jeden z lepszych farszy w Lidlu.
Mhm.
Bardzo dobrze doprawiony, smaczny.
Ale ciasto mi trochę przeszkadza.
Mi też, bo za dużo. Ja lubię ogólnie pierogi z cienkim ciastem, a tutaj nie było takich bardzo cieniutkich. Były one smaczne. Jednak tak, farsz z Lidla, ale ciasto, nie wiem, chyba z Biedronki.
Biedronka albo, albo nawet Carrefour te cienkie może być.
Te cienkie, tylko żeby się tak nie rozwalały. <laughs>
No. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale jeżeli chodzi o mm, klasyfikację, najlepsza Biedronka, potem ex aequo Lidl z Karczmą, a na samym końcu Carrefour.
Mhm. Tak, zgadzam się zdecydowanie. Próbowaliście tych pierogów może? Co wy myślicie? Czy lubicie którąś z tych firm jakoś bardziej? Bo wiem, że dużo ludzi lubi pierogi z Biedronki, inni wolą z Lidla.
Albo jecie jeszcze jakieś inne popularne y, firmy.
Które polecacie?
Tak, piszcie w komentarzach.
To by było w sumie na tyle.
A my kończymy. Nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcji, yy, co tam jeszcze, dzwonicie w dzwoneczek sobie. O komentarzach mówiłem.
Wpadajcie na Instagrama.
Tak, awokado ananas. Yy, I udostępnijcie filmik. A z racji na to, że jutro mamy święta, chcielibyśmy Wam życzyć wszystkiego co najlepsze. Spełnienia wszystkich marzeń i w tym chorym dzisiejszym świecie
Żeby te święta były spędzone jak...
spokojnie i rodzinnie.
Tak, najważniejsze, żeby były rodzinne i ciepłe i pełne miłości.
Tak jak wszystkie inne.
No, żeby ta sytuacja nie wpłynęła na to, jak to teraz wygląda.
Żebyście byli bezpieczni, zdrowi.
Szczęśliwi.
Tak, i od nas to tyle.
Spędzajcie miło ten czas. Trzymajcie się.
Pa!
Pa!